Witam Was, kochani, w kolejnym moim filmiku na kanale Dziergaczka-Maniaczka. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać taki ciekawy sposób na zaczęcie rękawków albo dołu bluzeczki, bo przecież nie każda bluzka czy sweterek musi zaczynać się od ściągacza, prawda? A to jest alternatywa na to, jeśli się będzie komuś podobało, to bardzo się cieszę. I już Wam pokazuję. <laughs> Uciekaj. Już Wam pokazuję, jak te kuleczki zrobić. Na drut nabieram sobie 5 oczek. 2, 3, 4 i 5. Już wiecie, że ja lubię sobie końcówkę nitki związać, żeby nie rozciągały się oczka. I teraz tak, odwracamy sobie robótkę i to oczko, które było robione jako ostatnie, będzie naszym roboczym, gdzie zrobimy sobie pierwszą z kulek. Wkuwamy się drutem w przednią nóżkę i robimy 9 oczek z jednego, robiąc dosyć duże te pętelki. Raz, narzut. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Kiedy mamy 9 oczek zrobionych z jednego, to oczko, na którym te oczka robiliśmy, ściągamy sobie z drutu, a te 9 przekładamy z drutu prawego na lewy i przerabiamy wszystkie 9 razem na prawo. Zobaczcie. I teraz to oczko, które zostało, wraca na drut lewy. I wyszło nam coś takiego. I teraz nabieranie kolejnych oczek, żeby robótka szła nam do przodu. Zobaczcie. W przednią nitkę wkuwam drut, nabieram oczko i przekładam je z drutu prawego na lewy. I znowu przednia nóżka, oczka, przerabiam jakby na prawo, nic nie ściągam, tylko to zrobione nowe oczko przerzucam na drut lewy. I jeszcze raz. Hop.
I w taki sposób mamy już 4. I znowu za przednią nóżkę, jakbyśmy robili prawe oczko. To oczko nowo zrobione wraca na drut lewy. I teraz ponownie w tym piątym narzuconym oczku robimy 9 oczek z jednego. Łapiemy za przednią nóżkę i robimy raz, pamiętając, żeby te pętelki były całkiem spore. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i 9. Ściągamy z lewego druta. Nasze 9 nowo powstałych oczek wraca na drut lewy i wszystkie przerabiamy razem na prawo. Powstałe oczko przerzucamy na drut lewy. W taki sposób przerabiamy tak długo, jaką długą chcemy mieć krawędź sweterka, na przykład dolną, albo obwód rękawka. To już musimy sobie dopasować. Jeszcze raz. Teraz będziemy tworzyć nowe oczka. Wbijamy się drutem w oczko. Przewlekamy, jakbyśmy chcieli zrobić oczko prawe. Pamiętając, że nic nie ściągamy, tylko powstałe oczko przerzucamy na drut lewy. I znowu przerabiamy i wrzucamy na drut lewy. Prawa przednia niteczka, na prawo przerabiamy i z powrotem na drut. Raz, dwa, trzy, cztery i robimy nasze piąte oczko, z którego z jednego będziemy robić 9. I robimy. Wbijamy się w przednią niteczkę i robimy. Raz i narzut, 2, 3 i narzut, 4.
5, narzut 6, 7, narzut 8 i zamykamy nasze nabieranie dziewiątym i ściągamy z lewego druta. Nasze 9 oczek nowo zrobionych wędruje na drut lewy i przerabiamy wszystkie 9 oczek na prawo i oczkiem wracamy na drut lewy. W taki sposób tworzą nam się takie kłębuszki, które stworzą nam bardzo ciekawy brzeg. Jak już uznamy, że pętelek nam starczy, po prostu przerabiamy sobie oczko za oczkiem na prawo. Jest pętelka, nic nie dodajemy, nic z niej nie łapiemy. Idziemy dalej. Zobaczcie. Znowu pętelka, ale sobie przechodzimy do oczek, które są za nią. I tak do końca rzędu. Zobaczcie. W taki sposób możemy już sweterek, czy bluzeczkę, czy rękawek ciągnąć swoim ściegiem, jaki mamy zaplanowany, do góry. Mam nadzieję, że wzorek Wam się podoba. Inna metoda zrobienia krawędzi robótki też, że wykorzystacie to sobie w jakiejś swojej robótce. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!